Szczęść Boże, witam serdecznie Państwa. Dziś jesteśmy w Stołowogórskim Parku Narodowym, a konkretnie na Szczelińcu Wielkim, najwyższy szczyt Gór Stołowych. Witam jeszcze raz.
Już niebawem w niedzielę usłyszymy następujące słowa. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Pierwsza sprawa, prostaczkom, nie prostakom. Prostaczek to osoba, która jest w stanie zaufać Jezusowi. Prostaczek to osoba, która nie tylko ufa swoim siłom, swojej inteligencji, swoim pieniądzom, która tylko jest nastawiona na ja, tylko jest nastawiona na Boga, która potrafi dostrzec, że wszystko to, co ma, to ma dzięki Bogu. Tacy ludzie, tacy ludzie mogą dostrzec wielkość Boga. I może dlatego pierwszymi, którzy idą oddać pokłon Jezusowi, są prości pasterze, którzy materialnie niewiele mają, prawie nic. Ale może właśnie dlatego są w stanie przyjąć Chrystusa, są w stanie Mu zaufać, bo nie mogą ufać swoim pieniądzom, bo ich po prostu nie mają. Może dlatego właśnie powołuje Pan Jezus na swoich apostołów prostych rybaków. Przecież było tylu mędrców, były już wtedy szkoły. Mógł powołać uczonych, ale może właśnie ma świadomość, że człowiek ubogi, człowiek, który nie pokłada ufności w swojej inteligencji, w swoim majątku, jest w stanie przylgnąć do Chrystusa. A zatem, gdy Pan Jezus mówi: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, objawiłeś je prostaczkom. Nie zachęca nas na pewno do tego, byśmy się nie kształcili. Nie zachęca nas na pewno do tego, byśmy się wyzbyli wszystkich rzeczy materialnych, ale byśmy się stali prostaczkami, czyli osobami, które przylgną do Niego, które zaufają Mu, które uświadomią sobie, że to, co posiadają, własną inteligencję, majątek, zawdzięczają właśnie Jemu. Znamiennym jest to, że czasami, gdy ludzie tracą majątek, gdy tracą zdrowie, gdy dokonują się rzeczy trudne w ich życiu, dopiero wtedy są w stanie odkryć Pana Boga. Ponieważ uświadamiają sobie wtedy, że, że nie mogą liczyć w życiu na swoją inteligencję, na swoją siłę, na pieniądze, bo fortuna kołem się toczy, dziś jest, jutro nie ma, że tak naprawdę wszystko zależy od Boga. I dopiero wtedy, gdy sobie to uświadomią, gdy staną się owymi prostaczkami, są w stanie Go przyjąć. A zatem stańmy się prostaczkami. Zaufajmy Panu Bogu. Zaufajmy, że tak naprawdę wszystko, kim jesteśmy i co mamy, zależy od Niego. Jeszcze jedna myśl, która gdzieś mi się przedziera do głowy, gdy czytam te słowa, słowa Pana Jezusa. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Zauważmy, że by odkryć Pana Boga, by dostrzec Pana Boga, by uwierzyć w Boga, tak naprawdę niewiele trzeba. Wystarczy tylko otworzyć oczy, wystarczy tylko spojrzeć na to, co jest dookoła, by uświadomić sobie, że za tym wszystkim musi stać ktoś, ktoś, kto to stworzył. Dziś e, przebywamy w Górach Stołowych, Szczeliniec Wielki, piękne formacje skalne, e, piękne przestrzenie. Czy to powstało samo z siebie? Za tym wszystkim musi być ktoś, kto to stworzył. I myślę, że gdy tak spojrzymy na cały świat, możemy dostrzec Pana Boga i nie trzeba kończyć uniwersytetów, nie trzeba przejawiać się niezwykle logicznym myśleniem, nie trzeba kończyć niesamowicie jakich szkół.
by uwierzyć, że On jest, by spoglądając na cały świat, na to, co stworzył, dostrzec Jego samego, który za tym wszystkim stoi. Bardzo pięknie i my wymownie o tym mówi Księga, Księga Mądrości, Stary Testament. Pozwolę sobie przeczytać ten fragment. To jest trzynasty rozdział Księgi Mądrości. Głupi już z natury są wszyscy ludzie, którzy nie poznali Boga. Z dóbr widzialnych nie zdołali poznać tego, który jest, patrząc na dzieła nie poznali Twórcy. Bo z wielkości i piękna stworzeń poznaje się przez podobieństwo ich Stwórcę. Nie trzeba kończyć uniwersytetów, nie trzeba być niezwykle wykształconym, by spoglądając na świat odkryć Pana Boga, by spoglądając na świat zachwycić się Nim, który jest Stwórcą tego wszystkiego. Dziękuję bardzo serdecznie za trwanie wraz ze mną z myślami niepoukładanymi i już teraz zapraszam na przyszły tydzień. Do zobaczenia z Panem Bogiem.